Cześć, witajcie. Na dzisiejszym filmie pokażę, jak zrobić coś w rodzaju zrzutu ekranu, a można powiedzieć, nazywa się to zrobienie wycinka, czyli fragmentu tego, co widzimy na ekranie. W tym celu przygotowałam sobie i wyszukałam na stronie internetowej przepis na naleśniki. I po wpisaniu takiej frazy w Google wyświetlił mi się tutaj przepis na te naleśniki. I będę chciała, tutaj oczywiście mnóstwo innych przepisów, ale będę chciała sobie taki przepis zapisać w postaci zdjęcia. I do tego celu na komputerze z Windowsem 10 mamy specjalny program, narzędzie do robienia takich wycinków. Wchodzę do menu Start i tutaj wyszukuję na samym dole praktycznie, bo pod literką W, aplikację Wycinek i Szkic. Klikam w tą aplikację. Wybieram komendę, znaczy wyświetla mi się okno tego programu. W lewym górnym narożniku wybieram komendę nowy, czyli będę robić nowy wycinek. Ekran mi się tutaj tak troszeczkę zaciemnia, natomiast mój kursor przybiera postać takiego krzyża. I to pozwoli mi na wyrysowanie kwadratowego bądź prostokątnego wycinka. Wcześniej oczywiście muszę sobie przygotować, co będę chciała, żeby na tym wycinku się znalazło. Stąd właśnie wcześniej wyszukałam sobie ten przepis na naleśniki. No i teraz zaczynam od jakby lewego górnego narożnika mojego przyszłego wycinka z naciśniętym lewym przyciskiem, nie puszczając, zaczynam zaznaczać obszar, który będę chciała, żeby znalazł się na tym wycinku. Po zaznaczeniu puszczam lewy przycisk i utworzył mi się właśnie taki wycinek, który teraz mogę zapisać w postaci osobnego pliku i będzie to zdjęcie, które będę mogła wysłać komuś mailem, zamieścić, nie wiem, na swojej tablicy na Facebooku. Dowolne rzeczy będę mogła zrobić z tym wycinkiem. Jeżeli jestem zadowolona z tego, co udało mi się wyciąć, w prawym górnym narożniku mojego programu Wycinek i Szkic znajduje się tutaj symbol dyskietki. Jest to symbol zapisywania. Zapisz jako, naciskam.
Komputer zapyta mnie, gdzie sobie życzę, żeby ten plik został umieszczony. Ja wybiorę pulpit. Nazywam sobie ten plik na przykład przepis na naleśniki i robię zapisz. Po zamknięciu tego programu mój przepis znajduje się na pulpicie i po jego otwarciu jest to po prostu zwyczajne zdjęcie. Polecam popróbować sobie ten sposób zapisywania informacji. Myślę, że może to się w niektórych sytuacjach przydać. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia na kolejnym filmie z cyklu Poradnik Komputerowy Seniora. Cześć!